Przeszukałem internet i znalazłem to. Kłódka na odcisk palca. Nie ten palec. W zestawie znajdziemy instrukcję obsługi, jak i przewód zasilający A do C. Na opakowaniu jest informacja, spauzuj sobie wideo, jeśli chcesz przeczytać, jak zaprogramować urządzenie. Gdy przychodzi nowe, nie będzie żadnego zapisanego odcisku palca, więc każdy palec będzie można przypisać. A teraz, gdy już jest coś, trzeba odpowiedni palec, który już był przypisany, na zielono i przytrzymujemy go. Powinno zaświecić się na niebiesko i tak jak smartfona możemy zapisać. W smartfonie też to działa. Jest zielono. Zamykamy, powinno otworzyć. No, te moje odciski palców są troszkę zniszczone, ale za którymś tam razem działa. Ja mam po prostu starte odciski z pudełek. Cały czas coś tam otwieram, więc te odciski się... No fajnie, fajnie, ale jest satysfakcja. No, zajebiste. Czy to jest najmocniejsza kłódka, z jaką miałem do czynienia? No nie, no to jest taka, wiecie, taka lajtowa kłódeczka, nie? Może kiedyś zrobię mocniejsze. Chciałbym mieć tutaj jeszcze emergency, taki klucz zwykły, no ale nie ma, no. Moim zdaniem spoko, do szybkiego otwierania, nie musi mieć kluczy przy sobie. Ciach i już. Podoba mi się. I teraz już wiesz, link na Temu. No.